Obowiązkiem narodowym każdego Polaka jest obejrzeć Wiedźmina, albo niekoniecznie obejrzeć Wiedźmina, niekoniecznie przeczytać, niekoniecznie grać w grę, ale mieć swoje zdanie, najlepiej krytyczne, najlepiej zauważające błędy, albo nie tak było w książce, nie tak było w grze. Zatem no ja też muszę dołączyć, tyle że mam pewną wadę, bo obejrzałem już cały drugi sezon i będę go oceniał jednocześnie bez spoilerów, bez właściwie żadnych odniesień do książki, więc tu możecie, no, chciałem zobaczyć porównanie książki. Nie, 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 to nie ja. Ja to oceniam jako dzieło popkultury, które ma opowiedzieć spójną historię. Nie będę tutaj robił R R Martin Ross, Sapkowski to, a tutaj co innego. Nie, nie, nie. Oceniamy, czy to jest fajny, spójny świat i czy powtórzy sukces, bez wątpienia sukces pierwszego sezonu, bo teraz, dwa lata później, nie możemy udawać, że Wiedźmin stał się wielkim, światowym hitem.
I feel like I could burn the whole world.
Pierwszy sezon serialu Wiedźmin był problematyczny z wielu powodów, chociaż moim zdaniem zrobił znakomitą robotę. Problematyczny, bo próbował zrobić zbudowanie świata fantasy, przedstawienie kilku bohaterów, kilku ras, odróżnienie tych ras od, nie wiem, Gry o Tron i od wielu innych fantasy, które znamy, żeby, żeby to, co dostaliśmy, było dla nas, widzów, wyraźne, rozpoznawalne, prawda, charakterystyczne. Jednocześnie poradzić sobie z problemem tego, że Wiedźmin, szczególnie pierwsze opowieści, a potem, potem przechodzimy do tych pierwszych tomów, to jest kilkadziesiąt lat, bądź co bądź nasz kochany Wiesiek się specjalnie nie starzeje, to samo zresztą dotyczy naszych czarownic. Zatem musimy skakać liniami czasowymi, miejscami, by na końcu doprowadzić do wielkiej batalii. I moim zdaniem to było z jednej strony nie do końca idealnie zrobione, ale gdybyśmy mieli to zrobić chronologicznie, to byśmy się zanudzili na śmierć. Zatem to było zrobione znakomicie, zważywszy na trudność materii. Zatem tutaj dostajemy drugi sezon, który nie robi tego już. Już nie mamy skakania, aha, przyszłość, przeszłość, ho, ho. Nie, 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 nie musicie się gubić. Tutaj za to musimy zebrać owoce naszej pracy z pierwszego sezonu. Skoro udało nam się, przynajmniej tak się nam wydaje, stworzyć ten świat, to teraz możemy skupić się na najważniejszym, czyli popchać fabułę do przodu i naszych najważniejszych bohaterów rozwinąć. Najważniejszych mówię, ponieważ tak jak pierwszy sezon właściwie miał nam sprzedać Geralta jako tego mrukliwego, ale trochę sarkastycznego, ale kochanego bohatera, któremu bardzo mamy współczuć i jest najseksowniejszy i mamy marzyć o e, wannie z nim właściwie od rana do nocy. Tak drugi sezon zdecydowanie, zdecydowanie ma nam omówić drogę Ciri, ma nam sprzedać Ciri, Cirille i dlaczego ona jest taka ważna, dlaczego ona jest tak w środku uwikłana tak wielu problemów, przez co okazuje się, że to, co nam się wydawało walką pomiędzy właściwie dwoma siłami, W pierwszym sezonie, tak tutaj okazuje się walką pomiędzy wieloma siłami, gdzie każdy każdego zdradza, każdy ma plan wobec kogoś innego, a jednocześnie tak naprawdę nawet te grupy walczące ze sobą, one się nawzajem kłócą i nie ma tutaj bardzo prostego powiedzenia, kto jest dobry, kto jest zły, właściwie poza Geraltem, którego kochamy i wiadomo, że wszystko, co robi Geralt, jest najlepsze na świecie.
I've lived through three supposed end of days. It's all horseshit.
Zatem tutaj możemy spokojnie odrzucić jeden z głównych problemów, które ja spotykałem w recenzjach, które rozumiałem jako zarzuty do serialu. Ta liniowość tutaj zaczyna nam budować bardzo spójny świat, a dzięki temu także możemy lepiej zacząć rozumieć niesnaski pomiędzy niektórymi bohaterami. Ponieważ tak jak w pierwszym sezonie nie mieliśmy czasu, by rozwinąć te pewne um, alianse, pewne koalicje, żebyśmy zrozumieli, dlaczego ta wiedźma robi tutaj tak mało, ona praktycznie nie istnieje, a potem zaczyna robić więcej. Tak tutaj dostajemy na to czas. Zdecydowanie lepiej zrozumiemy Tisaję, zrozumiemy Cahira. Te postacie dostały mnóstwo czasu, żebyśmy mogli odebrać je trochę lepiej. Szczególnie, że na przykład Cahir, no w pierwszym sezonie niedużo dowiedzieliśmy się, był budowany jako straszna postać, no ale nie miał wyjaśnionego trochę charakteru. Poza tym, że był budowany, nie zostało, tak, nie dostaliśmy tak zwanego payoffu. Tutaj ten payoff zaczyna wchodzić. Wyraźnie, wyraźnie trzeba ten sezon traktować jako dostaliście, już rozumiecie, jak wygląda szachownica, a teraz wybierajcie sobie swoje strony i będziemy się fajnie tym bawić. Dodatkowo, ja oceniam ten sezon tylko i wyłącznie jako sezon filmowy, ponieważ nie pamiętam już prawie nic z filmów. Dosłownie, tak jak w pierwszym jeszcze mówiłem, a to jest to, to jest ta postać, to jest to opowiadanie, tak tutaj ja się tak cieszę, że moja wiedza wyparowała, bo zauważyłem, czytając analizy, zauważyłem wczoraj na materiałach, nawet rozmawiając ze znajomymi, którzy dostali dostęp wcześniej do odcinków podobnie jak ja, że oni bardzo fiksowali się na świecie książkowym i na tym, że o Jezu, tutaj zmieniliśmy płeć, albo tutaj zmieniliśmy troszeczkę charakter i opowiadamy o tym później, a to było trochę wcześniej. I to wam psuło, moim zdaniem, to mega psuje odbiór dzieła i mówię to bardzo szczerze, bo nie zauważyłem tego w przypadku Władcy Pierścieni i porównywania książki do, do serialu. Nawet w przypadku Diuny, gdzie fanatycy Diuny uważają to za najlepszą ekranizację, mimo tego, że tam różnic jest pierdyliard, jeżeli chodzi o film i o, i o książkę. Ale tutaj tak jakbyśmy bardzo starali się szukać wad tam, gdzie moim zdaniem ich nie ma.
Zauważyłem w, w komentarzach, zauważyłem na listach, na które wpadłem sobie na jakieś grupy, że czepianie było się nie, taka, nie taki kolor skóry, nie taki kolor fryzury, nie taka waga, nie tak sobie wyobrażałem postać. Ja w tym momencie nie mogę nie zacytować Sapkowskiego. I on powiedział, że on nie wyobrażał sobie postaci. On budował koalicję literek, które tworzyły słowa, które tworzyły zdania. I na przykład on nigdy nie wyobraził sobie Geralta jako Henry'ego Cavilla. Ale gdy go zobaczył, powiedział, o kurczę, podoba mi się. Ponieważ on nie budował świata, budując wizję, tutaj będzie czarny, biały i tak dalej. On budował świat, który miał dla czytelnika zbudować. Ja mam czytać i sobie wyobrażać. Czyli teoretycznie dla każdego mogłaby być inna wizja Geralta. Dla mnie mój Geralt, gdy ja czytałem, był znacznie chudszy i wyższy. On był jakiś taki, nie wiem, może tak mi się wydawało, po prostu nie był takim bydlakiem, tylko był jakiś taki bardziej, bardziej płynny, bardziej taki troszeczkę w stylu, powiedziałbym, samuraja. A tutaj mamy ziomeczka, który jak ci walnie, no to ci pół szczęki wypada. Zatem to jest ważna rzecz. Zwróćcie uwagę na recenzję, gdzie zauważycie podważanie wartości całego sezonu, bo kolor włosu lub ciuchu nie taki jest, jaki mi się wydawał. Dla mnie ważne jest, czy sposób prowadzenia narracji przez osiem odcinków daje satysfakcję. Daje zdecydowanie. Akcja jest moim zdaniem lepsza niż w pierwszym sezonie. Umiemy wykorzystać, nie kręcimy wszystkiego na ciemno, tylko kręcimy, jest jasno, jest światełko, Geralt może się lać i Henry Cavill zapierdziela przepięknie. Utniemy głowę, utniemy twarz superancko. Potwory. Są dwa, które mi przeszkadzały, jeżeli chodzi o C G I. Narzekałem troszeczkę i będę narzekał, że czasami ta interakcja pomiędzy potworem a środowiskiem, czyli na przykład nadepnę i jest interakcja, na przykład drży coś, albo przechodzę koło stołu i coś powinienem strącić, ale nie strącam nic, no bo tutaj nie było, nie wiem, czasu. Tak, to są rzeczy, na które możecie dalej narzekać, powiedzieć, hmm, no nie jest super, ale nie ma tutaj niczego tak złego jak Złoty Smok z pierwszego sezonu. Zdecydowanie podniesiono jakość e, animacji. Zresztą budżet wyraźnie także poszedł w górę i mamy przepiękne, naprawdę przepiękne ujęcia, które są ujęciami gdzieś w przestrzeni. Mimo tego, że byliśmy w pandemii, że kręcone to było w bardzo trudnych warunkach, to tyle, co mamy cudownych gór, cudownych jakichś stromych zboczy, jakichś przepięknych polan. Te kolory są po to, żebyśmy mogli na chwilę zrobić tak. Łapiemy ten świat, łapiemy to, co sprawia, że Geralt tak lubi krążyć po bezdrożach, a niekoniecznie lubi miasto, brudne miasto. Więc jeżeli oceniamy kolejny element, czyli wizualną stronę, to jest ona dopieszczona bardziej. Efekty praktyczne, chociażby w pierwszym odcinku, gdzie mamy naszego <laughs> piękną i bestiową wariację od Sapkowskiego, bardzo podobna zresztą, jeżeli chodzi o to, co było w książce. Uwaga, uwaga, bardzo podobne do tego, co było w książce. Ła, i w ogóle. Swoją drogą też trafiłem na przecudowne rzeczy w komentarzach, gdzie narzekali, nie, w książce wcale nie był aż tak zły, coś tam, coś tam, tak. Mm, mm, mm. I ludzie potem to publikują i ktoś to przeczyta i przeczyta, a, w książce nie był aż tak zły, poprawność polityczna! I tak, Ludzie, ludzie, oddychamy, oddychamy. To nasze nakręcenie. Wiecie, że nawet swoją drogą na tym spotkaniu z Sapkowskim też tego typu argumenty ludzie wyrzucają. Nie wiem z czego. Już najbardziej lubię argumenty o klapie pierwszego sezonu. Dlatego właśnie zrobiono drugą, <laughs> produkują trzeci i dlatego ten serial teraz w całych Stanach właściwie jest mega wielka pompa, żeby się to zaczęło sprzedawać i dlatego też prawdopodobnie w Stanach też odniesie sukces, bo jest klapą. Ludzie, uspokójmy się, oddychajmy. Zatem porządkujemy.
I really need your help.
Fine, but first, gentlemen, it's been an honor. What?
Drugi sezon bardziej nam opowiada historię postaci i rozbudowuje niuanse. Bardzo mi się podoba, ponieważ to nie jest tylko Nilfgaard zły, o Jezu, o kurcze, ale tutaj mamy, a o co chodzi, czy Cahir może mieć jakąś inną, jakąś inną ideologię gdzieś tam, a dlaczego ta osoba współpracuje z tą? Dlaczego elfy mordują? A co elfy widzą? Kim jest ta matka, bez, bez, bezdzietna matka, prawda? Dlaczego ona została schwytana? Zaczynamy ten lore pochłaniać, pochłaniać i to jest naprawdę wciągające, bo gdy już raz kupisz światek fantasy w tym serialu zbudowany, to nasiąkniesz, bo nie znajdziesz tu postaci, która nie jest w cudzysłowie umoczona, która nie jest chociaż trochę gnojem, idiotą czasami, która nie da się tak, o Jezu, kocham, to popełnię błąd, albo ojej, pragnę władzy, więc popełnię błąd, albo ojej, uważam, że jestem taki zajebisty, więc popełnię błąd. Popełnianie błędów w tym serialu jest jedną z rzeczy, która mi daje najwięcej satysfakcji, bo prawie każda z tych postaci popełnia błąd, jednocześnie będąc przekonana, że robi najbardziej genialny ruch strategiczny. I to jest rzecz, którą widzisz w pierwszym odcinku czy w drugim. Jest strategicznie, wygrałem i tak dalej. I myślę, kurwa, co za debilne pisanie. Dwa odcinki później, dupa. I mówisz, aha, o to chodziło, żebyśmy zobaczyli arogancję tych postaci wynikającą właśnie z posiadania magii, z posiadania władzy i tak dalej. Więc to wszystko daje nam naprawdę fajną, naprawdę fajny, brzydki, brudny światek, znacznie brudniejszy niż w pierwszym, w pierwszym sezonie. Dodatkowo nigdy nie uciekający zbyt daleko od Ciri, Yennefer i od Geralta i ta trójka bardzo fajnie się rozwija. Ja już powiedziałem, Geralt nie może zrobić nic złego. I ja kocham go, że on tutaj troszkę bardziej wyluzował i Henry Cavill kilka razy więcej żarcików rzuca, ale to są żarciki rzucane bardzo smutnym tonem, ale on jakby jego ciało trochę więcej mu pozwalało. Jego relacja z Ciri jest genialna. Ja ją tak, tak ją, tak ją pamiętałem i tak ją czytałem właśnie. Zdystansowana i przez dystans zbudowana w cudzysłowie miłość. Możecie narzekać, że Ciri, nie wiem, za długo gdzieś w jakimś miejscu jest, ale przynajmniej na przykład trzy odcinki się czegoś uczy, dostaje w pierdziel i jak ktoś teraz mi powie, ja przeczytam komentarz o Mary Sue, no to to będzie komentarz pokazujący brak mózgu komentującego, a nie jakikolwiek problem z serialem. Więc to są nasze kolejne elementy, które budują, moim zdaniem, bardzo dobry serial. To samo dotyczy muzyki, która jest tutaj Przepięknie. Ona, jak ktoś powie słowiańska, to będę się śmiał, bo tam dużo więcej jest nutek galicyj, galicyjskich, galik, czyli irlandzkich. Mamy właśnie te lutnie i ta, ta muzyka, która dla mnie bardziej kojarzy się z Rob Royem, kto, kto oglądał, polecam, wrócić do lat dziewięćdziesiątych, z Rob Royem, nawet z Braveheartem, czyli James Horner, który wyobraża sobie, jak tutaj Szkoci e, walczą o niepodległość. Tego typu nutki tu się non-stop przebijają. Czy jest zatem coś, co ja będę narzekał po tym sezonie? I tak, to nie jest dla mnie idealny sezon, idealny serial. Po pierwsze, od razu, ja nie do końca jestem grupą docelową, co zaznaczam, ponieważ fantasy jako takie nie jest moim ulubionym tematem. Gdy, ja, gdy wy może oglądaliście, czytaliście, co się dzieje w wyobrażonych światach, ja czytałem sobie problemy, które działy się w Rosewood w dziewięćset siedemnastym bodajże czy dziewięćset dziewiętnastym roku, gdy biali wymordowywali całe czarne e, miasteczko. Zatem dla mnie, na początku szczególnie, miałem tak, że ja nie powtórzyłem sobie pierwszego sezonu kompletnie, specjalnie, żeby zobaczyć tak na świeżutko, nie powtórzyłem książek i przez pierwsze dwa, trzy odcinki miałem tak, okej, a ty współpracujesz z tym, trochę się gubiłem, bo w tym momencie, jeżeli w pierwszym serial prowadził cię trochę za rączkę, tak tutaj jesteś puszczony i albo wsiąkasz, albo możesz tak, ale ten to był, a okej, on był, a dobra, dobra, bo zapomniałem już całkowicie. Więc tutaj może być tak, że w momencie, w którym dostajemy kilka królestw, jeszcze Nilfgaard, jeszcze nasze czarodziejki, <laughs> czarodziejki, czarodziejki Księżyca, jeszcze Kaer Morhen i to wszystko zaczyna być, w jednym odcinku się pojawia, możesz być zagubiony. Masz pełne prawo być zagubionym. Niekoniecznie fanem jestem niektórych castingów. Dla przykładu, dla mnie Vesemir, no nie, to nie jest moja, to nie jest mój, to nie jest mój Vesemir. Tyle, że oceniam, jak zagrał. Zagrał fajnie. Mam problemy troszeczkę z tym, jak się ruszał, bo to jest rzecz, którą zacząłem ostatnio zwracać uwagę, gdzieś tam sobie czytając analizy, że jedna rzecz w aktorstwie to nie jest tylko ta morda, ale czy twoje całe ciało zaczyna się ruszać inaczej. Nie mówię tylko zaczynasz kuleć, ale na przykład grasz kogoś w, staroż-, w starożytności, to nie będziesz chodził tak, jakbyś miał szerokie nachy i jakbyś miał, wiesz, jestem najbardziej hip-hopowym wiedźminem świata. I to jest coś, na co zwracam uwagę i nie każda z postaci dla mnie ruszała się, ruszała się tak, jakbyśmy byli w świecie fantasy. Mogę też narzekać na to, że nawet dla mnie, który nie pamięta książek, wiedziałem mniej więcej, do którego momentu idziemy w ostatnim odcinku i kurczę, ten tak zwany wielki reveal i te zmiany, do których dochodzi w siódmym, ósmym odcinku, dla mnie były odrobinkę, odrobinkę do przewidzenia. Tylko że czy to jest problem? Dla mnie nie, ale staram się wam opowiedzieć o wszystkim, co może być dla was minusem, może być plusem. Może być też dla was minusem, jeżeli macie problemy z bólem tyłka, to, że pojawia się tutaj postać, która wyraźnie gra polskiego krytykanta, która najpierw krytykuje wszystko dotyczące pewnej natury śpiewania piosenki przez Jaskra, a potem e, oczywiście musi jeszcze bić obcego, <laughs> kopać biednego, bezbronnego elfa, czyli obcego. No kurczę, no idealny polski ksenofob i nie oszukujmy się, ja y, oczywiście nie wierzę, że twórcy pomyśleli, haha, to jest Polaczek. Nie, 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 oni pomyśleli, haha, to jest typowy hejter, więc pośmiejemy się troszeczkę z hejtera.
Nie zdziwię się, naprawdę się nie zdziwię, jeżeli pojawią się głosy, które będą brać w obronę tej, e, tej postaci, bo powiedzą, ale to był niski czas, czemu, czemu ty tak zrobiłaś? Mm-hmm. Ale spróbujmy to domknąć, całkowicie już, podsumować. Czy bawiłem się dobrze jako osoba, która w tym momencie nie pamięta nic z tych książek już praktycznie, ocenia tylko sezon po prostu jako casual viewing? Tak. Czy jest lepiej niż w pierwszym sezonie? Moim zdaniem tak. Czy wciąż są wady, które można poprawić? Zdecydowanie. Chociażby sceny, właśnie mówiłem, efekty specjalne, troszeczkę budowanie zaskoczenia, albo to, że mamy tak dużo tych różnych bohaterów, że wydaje mi się, że w osiem odcinków o dziwo nie udało się wszystkiego tam wepchnąć, żeby ta ekspozycja przeszła i żebyśmy rozumieli intencje każdego z tych bohaterów. Niestety nie mamy tego, ale z drugiej strony zastanawiam się, czy chciałbym jeszcze dwa odcinki dostać, gdzie będę miał tłumaczone te rzeczy poboczne, dla mnie poboczne, bo ja mam w dupie, ja mam tą trójkę, ją się interesuje. I wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że to jest mądra decyzja przy adaptacji, gdzie olewasz rzeczy, które w książce możesz sobie przeczytać pięćdziesiąt stron o knowaniach pewnego miasteczka albo pewnego króla czy władcy. Ja tego w serialu nie potrzebuję. Mi wystarczy, że będzie jeden dialog, gdzie on jest powiedziane, jestem kutasem. Okej, mi to wystarczy, ponieważ to nie jest na tyle istotne dla głównego biegu e, historii. Można jeszcze ewentualnie czepić się Anny Szalotti, która gra Yennefer, która ma właściwie cały sezon jest skrzywdzoną buźkę ma i to może być irytujące. Jej gama reakcji wydaje się być dla mnie chociażby trochę ograniczona. Za to z drugiej strony Fringilla, która w pierwszym sezonie nie bardzo miała co pokazać, nagle w drugim świetnie sprzedaje wszystkie rzeczy, które ona musi tam pokazać, a tam ma być zdrada, nie zdrada, władza, nie władza i tak dalej. Mini Ndiveni robi naprawdę świetną robotę i to jest jedna z rzeczy, która mnie naprawdę zaskoczyła, że nie mam właściwie jednego aktora, jednej postaci w filmie, że powiedziałem, Jezus Maria, ale ty pierdoli, Jezu, ale ty nie pasujesz tutaj. Nawet jeżeli narzekałem, to nie jest mój Vesemir, to nie jest ktoś tam mój, to nie mogę powiedzieć, że aktor, aktorka w tej roli wypadała totalnie sztucznie. Bardzo dużo osób narzekało na Ciri w pierwszym sezonie, no i okej, ale ona troszeczkę taka była, że ciężko było grać cokolwiek z tego scenariusza, który dostała. Tutaj ma znacznie więcej i ona się otwiera i aktorka sprzedaje to świetnie. Podsumowując, nie mamy się czego wstydzić, jest dobrze, jest nawet bardzo dobrze i ja jako osoba, która nie jest fanem fantasy, z chęcią obejrzę trzeci sezon i nie mówię tego jako polskie, polskie jest najlepsze, więc musimy polskiego Wiedźmina propsować. Nie, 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 nie. Byłoby źle, bym powiedział największe gówno, jakie w życiu widziałem. Z drugiej strony nie będę na siłę hejtował, bo wypada hejtować, bo jestem Polaczkiem. Ani jedno, ani drugie. Po prostu dobry kawał rozrywki. Zapraszam Was do komentowania, do spoilowania, do pytania, jeżeli chcecie jakiś inny materiał. Piszcie, komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu, a teraz rozumiem, prawdopodobnie większość z Was wraca do oglądania, bo jest dopiero po kilku odcinkach. Trzymajcie się, na razie.